Dobra, tak więc siemaneczko, witam was na tym kanale i dzisiaj robię dla was taki poradnik, jak zrobić automatyczną farmę <clears throat> bambusów w Minecrafcie. To jest wersja 1.14, 1.16.4. Tak więc zachęcam zostawić subika na początku, łapeczkę w górę i zaczynamy. To mamy tutaj tak, skrzynkę, tutaj przygotowałem wszystkie rzeczy, które będą wam potrzebne, tak więc możecie sobie zobaczyć. Jak już macie te wszystkie rzeczy, to robicie tak. Bierzecie sobie oczywiście wszystko i robicie tak. Bo to musi być, może być na ziemi, ale ja zbuduję tutaj kawałek od ziemi, żeby było łatwiej. O, i teraz tak, budujecie takie dwa pasy, obojętnie jakie długie, jakie chcecie długie, tylko muszą być dwa takie pasy. Cyk, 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 załóżmy takie długie. I teraz robimy tak, tutaj usuwamy jeden, zależy z której strony, tylko musi być na którymś rogu. Dajecie lej, tylko najpierw tutaj skrzynkę, potem lej. Leje tak, żeby szły do skrzynki. O, idealnie. I stawiacie na ten lej tory, tak o. I w ten sposób. I tak, mniej więcej po środku tego całego, tej konstrukcji stawiacie red blocka, w sensie tego redstone'a. I prowadzicie dalej te tory, one żeby po prostu działały. I zakończacie jeszcze raz tak samo, pamiętajcie, jak ktoś nie wie, jak postawić lej na drugi lej, to trzeba nacisnąć Ctrl i od razu postawić, nie? I teraz tak. Bierzecie sobie tak, dirta i ten dirt dajecie na jeden pas, ten na maksa, ten no po prawej po prostu, albo po lewej, no zależy, kto chce mieć w którą stronę farmę. I teraz tak, bierzecie sobie zwykły blok, którąś jakąś, obojętnie jaki blok, podstawę i budujecie sobie tak. Tutaj jeden blok za tym dirtem. Potem budujecie drugi blok, w sensie tak do góry. O, w ten sposób. I potem tak. Następny krok to jest stawiacie tłoki w ten sposób, przodem, tłok przodem do dirta, a następnie bierzecie detektory i stawiacie tym laserkiem do tyłu, tak żeby ten laserek był w tył, a ten obserwator z przodu, nie? I jak już to zrobicie w ten sposób, to za tym detektorem na wysokości, znaczy po prostu kładziemy zwykły blok na tym tłoku, tak, w ten sposób i bierzecie dirta, znaczy dirta, bierzecie redstone'a i poprowadzicie tego redstone'a na tym po prostu, na tym bloku za tymi detektorami w ten sposób i farma praktycznie jest gotowa, tylko wam jeszcze potrzebny bambus, sadzicie go tutaj Na tym bloku dirta. I stawiacie wagonik z lejem. Popychacie go, żeby mógł jechać i farma jest gotowa. No, mogę wam zaprezentować, jak działa. W ten sposób i to wtedy jeszcze możecie zrobić tak, że szyba. Możecie jeszcze zabudować sobie szybą, żeby wam ten bambus nie spadał po prostu. I on będzie cały czas rósł, z racji tego, że bambus jest najszybszym w sensie no po prostu najszybciej rośnie, to opłaca się mieć taką farmę bambusów. I to jest chyba tyle. Jeszcze wam pokażę efekt końcowy. O. I zabudowujecie sobie jeszcze tutaj z przodu. Tak. I możecie po prostu robić farmę na farmie, farmę przed farmą, takie rzeczy. Ja wam zaraz wejdę do domku mojego i pokażę, jak ja to zrobiłem, ponieważ no to dużo bambusa to spoko rzecz, nie? Bo nie musicie wtedy wydobywać węgla. I no. Jeszcze wam przypominam, żebyście zostawili subika i jakąś łapeczkę w górę. Wtedy by było normalnie super. Ja tylko to zabuduję i tylko wam pokażę tak. Cyk. No widzicie, już bambus urósł tyle. O, tutaj, tutaj, teraz cyk, cyk. Widzicie? I to wszystko kosi stąd. I to jest spoko. Cyk, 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 cyk. No i jak już to sobie tak obudujecie, to spoko działa ta farma. I zaraz wam zaprezentuję. No. No i to jest skończona farma bambusa. Tak więc jeszcze lecę do mojego domku i pokażę wam, jak ta farma wygląda w kilku, jakby na sobie. I to jest takie coś. To wygląda w ten sposób. Wejdziemy sobie tutaj. I tam mam jeszcze jedną identycznie taką samą farmę za sobą. I tutaj mam jeszcze dwie, widzicie? To tak wygląda właśnie. Tak dwie farmy za sobą po prostu, nie? Dlatego to się bardzo opłaca mieć farmę bambusową. Dobra, już więcej wam nie zajmuję czasu. Dzięki wam za oglądanie i elo!